Siemanko i witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem Grafuch, a ze mną jest Łukasz. Cześć Łukasz.
3, 2, 1, idziemy na hunta.
<laughs> Dawno się nie słyszeliśmy, znaczy dawno się nie widzieliśmy. Nie witaliśmy, ja pierdolę, co ja mówię. A więc dzisiaj chciałem was zaprosić do oglądania Let's Playa z Tibii.
Raz, dwa, trzy, od nowa.
Taki teścik mały zrobimy, jak to będzie wyglądać i...
No jedynie 5 godzin huntu, co to jest, mały let's play.
Nie, no ja myślę, że wybijemy dwa razy respa, bo z Łukaszem, muszę wam powiedzieć, wybieramy się na demony. Wybijemy sobie może dwa razy respa i starczy chyba, nie?
Dwa razy.
Dzida dzisiaj masakrę ubił.
No chyba wyłączyć wtedy i ten.
A w ogóle jest jeszcze z nami Dzida.
I dokończymy 5-godzinnego hunta chyba.
Ema.
Dzida to pedał.
Zapomniałem o tobie.
Nie, ja dzisiaj masakrę ubiłem na pokoi.
No tak, gratulacje dla ciebie oczywiście.
No i pedał do tego.
Więc ja tu lecę szybko się spakować. Łukasz, już sprawdzałeś, czy są wolne w ogóle?
Dopiero się pakujesz? Ta, bo przebiegnę przez kurwa hellspawny.
No, a nie przebiegniesz?
No dobra, idę. Jak padnę, to kurde cię zabiję.
Hehe. Dobra, ja tutaj sobie jeszcze... Tak, wiale.
Ho, chyba nie w tą dziurę wlazłem, ale dobra. Chociaż ustawię kurde te.
Sprawdź może najpierw, nie wiem, na które pójdziemy.
Na lewo.
Na lewe, nie?
No ale wlazłem nie w tą dziurę, ale chcę sobie otworzyć backpack na runki, żeby móc kurwa... No i jebłem, kurwa.
Nie gadaj.
Lak mnie złapał, ja pierdolę, wiedziałem, że tak to się kurwa stanie. Kurwa.
<laughs> To w sam raz na nagranie. To się chyba za bardzo spieszyłeś, trema cię zjadła. Nie no, łączymy się razem z tobą w bólu. Masz jeszcze voucher aktywny?
Ta.
No to szybko odrobisz.
Wkurwiłem się.
Ale jak ty się mogłeś tam wyjebać 160 palkiem? A laga dostałem.
Laga dostałem to sobie.
Biegłem. Pierwszy hellspawn mi wyleciał, zlagowało mnie, patrzę, kurwa dedzik, dwa glazery, trzy hellspawny. I chuj, kurwa, ostatnie 100K idę wydać, kurwa, na blesy.
Masz inku, nie?
Mam inku właśnie, kurwa.
No to dobrze, to dobrze.
I chuj, cały level mi prawie zleciał.
No to ile tam jest? Z milion?
800K, ale nadal.
Dobra, ja tutaj się spakuję. Wezmę na same ścianę będę jechał.
Wiedziałem, że to tak się skończy.
Kurwa lota będę musiał sprzedać.
A to jeszcze w locie masz. Akurat sprzedasz lota i będzie 2KK dla mnie, nie?
Jak tam jest 400k, to będę szczęśliwy.
To przecież profesja do robienia kasy Paladin.
Twoje 2KK stoi dwie kratki od kurwa depo w Swargu. Co ty na to, tato?
Ja na to, że wziąłem sobie, zaraz policzmy ile manasów.
No kurde.
800 manasków.
Najbardziej to mnie boli ten kurwa kasa, a nie ten dead, bo 800k to jest godzina na Chuzana.
Ty, wiesz do czego doszedłem?
Że mi oddajesz za blesy?
Nie, że hotkeje mi nie działają.
Jak ci hotkey nie działają?
No bo są przypisane do tego programu.
No to na F1, F2 będziesz musiał lecieć.
<laughs> Nie wiem, co teraz zrobić. Będę pisał ręcznie.
<laughs> Jak ręcznie?
Na klawiaturze.
No co, na TeamSpeaku też nie możesz gadać?
No a jak mam użyć czarów, jeżeli nie mogę użyć hotkeya?
No.
Rozumiesz, o co chodzi?
A nie możesz zmienić w programie hotkey?
Może i bym mógł, ale mi się nie chce. Dobra, spróbuję. Po prostu na samej myszce będę grał.
Przecież przeważnie grasz na jednej myszce.
No na dwóch nie gram.
No.
Aha, jeszcze fajnie, jakbym sobie EQ zmienił. No to zaczęliśmy bardzo dobrze.
Profil na start.
Tak.
Tak jeszcze niezbyt płynnie mi tutaj działa to.
Wkurwiłem cię tylko. No ale no chuj. Dedzik może być.
A widzisz, dawno nie padłeś.
Właśnie kurwa nie tak dawno.
Dobra.
Z miesiąc temu dwa razy pod rząd.
<laughs> Bo ty zawsze padasz dwa razy pod rząd. Najlepiej w ciągu godziny.
A weź mi nawet nie przypominaj, to jest 192 levelu na knajcie.
Dobra, to ja pójdę sprawdzić, czy są wolne. <laughs> Żeby nie było.
Tylko nie jebnie.
Nie wiem, pójdę sprawdzać, jak Woldegi padniesz.
<laughs> Sprawdzę twojego deda.
No hellspawnach przy dziurze. No już biegnę.
To może pobiegniemy na...
No, na powierzchni jest.
Może pobiegniemy na prawe, żeby było łatwiej, bo ja nie mam sion na ciebie.
No dobra, przecież się wyleczę kurwa na demonie.
No nie wiem, demony są mocniejsze od hellspawnów.
No kurwa nie od trzech. Gdzie jesteś? Bo już jestem kurwa przy moim ciele.
No to chodź.
Weź to bij kurwa.
No gdzie to będę bił? Ja nie mam z czego to bić. Na górze żeś pierdolnął.
No, mówię.
No chodź, chodź. Speedem, a tutaj jesteś, dobra.
Idę. Gdzie jest mój dead? Jest mój dead.
Tędy chodź.
Łehehe. Lag znowu.
Kurwa, nie wiem, czym cię siochać. Zaraz sobie przestawię. Biegnij pierwszy. To lewy czy prawy?
No, najpierw prawy.
Aha. Ale żeś zajebał. Dobra, bo to nie będziemy tak lamić. Dawaj, dawaj. Aha, ktoś bije chyba. Asku. Zobaczmy, ja napiszę do niego.
Jest oma.
Jest offline.
Offline jest.
To bije Anmo.
Wziąłeś sobie soila chociaż?
Mam swoje, kurwa.
Tak z ciekawości zapytam. No dobra, to lećmy wtedy. Nie zwlekając, tak więc zaczynamy naszego let's playa. <clears throat> Pierwszy demon u góry go tutaj bije już.
Pierdol się.
Dzielny wojownik Łukasz schodzi. Myślę, że tak MPA by było adekwatne na pokrycie twoich strat.
Tak, weź tego drugiego demona.
<laughs> I drugi przyszedł? Jebnę mu z tego krana. W sumie ty nie robisz taska na demy, nie? To sobie mogę bić jak chcę.
A ty już nie zrobiłeś?
Ja już mam dawno przecież.
Znaczy będę z grana i bił i tak 3 razy hura. Znaczy nie hura, tylko frigo zwykłe. To jest co? Spirit Potiony?
No.
No teraz wiesz co leci, kurwa, z tego.
Demonic esencję, po 6 platynek kopię.
Demon Harny, co z drugiego planu.
No ostatnio wynieśliśmy z takich syfów plus 100K do przodu, nie?
Od kiedy to tak się stało?
Na 2 godziny. Od 2 tygodni.
No mówię ci, kurwa, pisałem ci przecież.
To jest magiczny profit tam.
No to rzeczywiście.
Ty masz aparty? Bo chcę lota widzieć?
<laughs> Nic nie spadło ciekawego.
No dobra, ty kurwa. Tak ci nie wierzę potem.
No ale ostatni locik to było.
Dobrze, będzie na nagraniu jakby coś tam.
Wkurwiłem się. Odsubskrybuję cię na YouTubie.
Za co? To nie moja wina, że się wyjebałeś.
Przez swoje pomysły. Idź sprawdzić, kurwa, kogo to był wspaniały ten pomysł. Na pewno nie dzidzie.
Kto mnie wyciągał na jakiegoś hunta? Ja przecież w ogóle grać nie chciałem. Jezu, ale tego syfu jest. A horny ile 2K stoją, nie?
No. Jeden.
To bez kitu profity. <clears throat> Tak fajnie, jakby jakaś MMS-ka spadła akurat. Coś czuję, że będzie.
Jak będziesz myślał, to nie spadnie.
No i patrz. Vanessa to sobie... Rzeczywiście esencja. Od razu je będę skurował.
Pa, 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 pa. Pa, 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 pa.
Błysnąłeś.
Yeah. Kurwa. Nie to. Yeah. Ujeżdżam owca.
Nie wnikam. Dopóki mnie to nie dotyczy, to kto co lubi.
Ujeżdżam owca tak jak twoją pannę. Ema.
Nawet gemy spadają.
No.
Peka.
Beka to jest to, że kurwa padłem.
To jest twój no skill. 161, był 162, tak?
161.
Dobra. Poczekamy, jeszcze jednego respa zabijemy. I ogólnie to jest taki materiał dla was, widzowie, poglądowy, czy chcecie...
No po hunt 5-godzinny potem będzie, nie dla was.
<laughs> Nie.
Sceny nieocenzurowane będą, więc przepraszam bardzo.
Takich huntów to nie będę tutaj raczej nagrywał.
No jeszcze Dzidek wpadł, nubek.
5 godzin.
Nie chcecie...
Zresztą nie będziemy siedzieć 5 godzin, ale za godzinę idę spać.
Gra...
Może za dwie.
Grafu.
No on kłamie, że 5 godzin będzie spał.
Ale coś takiego ciekawego, co z Inku spoi.
To co jest Lord Huzar?
Nie wiem, pod tym było.
A to Dzidek przyszedł. O, jest demek na dole.
No.
Poekspione. Poekspione.
No, chciałbyś.
No ej, no kurwa, ja chcę level odroić trochę.
A.
Tak, no jeszcze nie myślisz chyba, żebyś mnie przebił.
Ty, biłem ci kurwa masakrę?
<laughs>
A założymy się, że cię przebiję?
Też mam SDK.
Zobaczymy.
Co, ZZ będziesz bił?
Nie, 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 nie mam SDków.
No to nie przebijesz.
Czuję jak Sriga. No sobie pójdę.
Dobra, nie ma nic. Dzidek nam respa zablokował. To max. Chciałem ci emuola rzucić, ale nie mam gdzie. Nie wiem, na którym hotelu.
Ażbym kurwa z chęcią teraz zapalił sobie.
Czekaj, to było gdzieś... Tu chyba. No jest, dobra.
No, bo ci przebijałem.
Nie wiem, co się stało, ale mi się pauza włączyła, więc witam ponownie.
<laughs>
Akurat nie było widać, jak przebijam Dzidkowi demy. <laughs>
Nie ma to jak kurde 350 druid przejebać ze 160. Jeszcze z gorszym levelem.
To parę razy.
Przecież Dzidek ma tam chyba 64.
Tak.
65.
8-0.
No a kurwa Graf ma 90 chyba czwarty. No to kurwa.
No.
Ja nie wiem, jak ta kurwa mechanika Tibie zrobiona.
No tu jest jakaś mechanika?
A ty Magic Secie 6 czy w jakim?
Nie wiem.
Nie, ja tu mam robkę,
Jaki teraz tam level masz?
Jala kask i w sumie i różdżka jeszcze do M-levelu i to tyle.
O. Bo w sumie to co ja. Tylko że ja mam jeszcze spellbooka założonego. Plus 3.
Ła, asasynki.
No ale to wiesz, to i tak w sumie nic nie daje. Tak, znaczy ten M-level.
I chuj, kończę z Tibią, zabijam się, zabijam się, kurwa i chuj.
Już to wyjść na Hellspawny.
<laughs>
Właśnie ja 8 solowałem, znaczy solowałem sobie, biegałem, a ty od trzech padłeś.
No i chuj kurwa, jak mnie zlagowało na sekundę, ja pierdolę ty. A z łukiem biegłem jak debil.
To jest na samym dole.
To gdzie jest demon?
To jak wiesz, że tam będą cię biły, to było założyć tarczę chociaż.
Bieda w kraju, tarcza w backpacku leży. Dobra, kurwa, to jest Tibia, raz się pada, raz się kurwa wyciąga lota za milion.
Raz się bije masakrę, nie?
Ale i tak shielda nie było, bo mu nie pozwoliłem.
No. Ale jak już patrzy Dick, to byś płakał pewnie.
<laughs>
Jakby kurwa shield ci spadł, to bym kurwa odinstalował tą Tibię.
Ale Łukasz i tak ci powie, że to chujowe.
Zaraz jest chujowe.
No. Po 25 kk na łebka, <laughs> ponad.
Dobra, jak ci spadnie shield kurwa z Masaka, kupujesz mi z premium scrollem.
A jak ci nie spadnie, to kupujesz 4.
Ty. To gra wtedy mi kupuje.
<laughs> Gra to będzie...
Gdzie moje kurwa 200 k, znaczy 2 kk?
Jakie 2 kk? Przecież ci program dałem. Powiedziałeś, że już nie muszę ci dawać.
Myślę, że tu majątek zarobimy, ale nie wiem, czy starczy na twoje blesy. A widzę, że się szykują drugie. Łukasz dema soluje. Dobra, zabiorę go.
Spokojnie, kurwa.
Ja tu jestem bohaterem nagrania, przepraszam.
Ciesz się, że kurwa twój kuzyn z Pidgeotto nie wszedł, kurde, na test. To on by był bohaterem nagrania. Mogę zadzwonić do niego, powiedzieć mu, że nagrywa.
Nie, on śpi pewnie już najebany. Dlatego w nocy nagrywam, jak go nie ma. O, patrz, jest.
Ludzie by się ten za głowy łapaliby na tym YouTubie, jakby kurde usłyszeli Bartka.
O! I Pojara wystawił masakrę. Tak.
Ty w ogóle jak Abra ma na imię? Bartek?
Kurwa. Nie pamiętam.
Powiem, że
Szymon? Nie.
Dziduś to jest ten wojewódzki.
O, pierwszy locik, pięknie.
Co?
Łukasz podbiegł do MPA.
MPA.
<laughs> No tak.
Tak.
Nie wierzysz?
Pewnie Fire Axe albo Devil Helmet.
Nie.
Lepiej.
Nie.
MSK.
16K.
Tak jest. 17.
11.
Czy 17? A chuj z tym.
O, jeszcze nie pomyśl.
Dobra, to by było na tyle.
Kurde.
Ja się żegnam ze wszystkimi, panowie też się ładnie pożegnajcie.
Cześć!
Jebać. Kuzyna.
Siemanko i jak wam się podoba, to dajcie komentarz, dajcie łapkę w górę i piszcie, czy chcecie więcej jakichś ciekawszych tym razem huntów niż...
Jak ty to wrzucisz, to ja pierdolę, kurwa.
<laughs>
Pozdrawiam, Xerax.
Tak jest. A ja pozdrawiam Łukasza.
Żeby mnie rozpoznali na targu Fame.
A ja masakrę robiłem.
<laughs>
Motyw dnia. Dam to w tytule. <laughs> Dobra. Na razie, hej.
Mam tak zrobiłem.